W tym zadaniu muszę akapit zaczynający się od słów rozwój życia połączyć z poprzednim akapitem. W pierwszym kroku muszę zlokalizować ten akapit, który zaczyna się od słowa rozwój, czyli widzę, że to jest ten akapit. Następnie klikam tu na początku akapitu przed literką R, czyli przed wyrazem rozwój. I jeśli nacisnę klawisz Backspace, czyli skasuj, to skasuję ten Enter, który oddziela te dwa akapity, czyli teraz te dwa akapity połączyłem w jeden taki większy. Zwróć uwagę, wcześniej tutaj były dwa akapity, ale jeśli ja nacisnąłem tutaj przed literką R klawisz Backspace, to teraz te dwa krótkie akapity zostały połączone w jeden większy akapit, bo tutaj, jak wcześniej był naciśnięty Enter, to ja klawiszem Backspace tak jakby zmazałem ten klawisz Enter.